Sylwestrowy wieczór spędzają Państwo z programem drugim Polskiego Radia. Oto jego kulminacja. Zbliża się północ. Tu program drugi Polskiego Radia. Wybiła północ, mamy nowy dwa tysiące czternasty rok. Zza zamkniętych okien już dobiegają odgłosy fajerwerków, więc może otwórzmy.
Ale już się ubieram.
Redaktor Gregorczyk zakłada czapkę, otwiera okna i te odgłosy wtargnęły do studia z całą mocą, a zatem przy takim akompaniamencie pora na życzenia noworoczne. Myślę, że jeszcze raz wrócimy do tych bezpretensjonalnych życzeń wnuczki Andrzeja Poniedzielskiego.
Abyśmy mieli coś tam i żeby było jakoś, prawda? Oraz życzymy Państwu mnóstwo, mnóstwo świetnej muzyki i tego, żeby w tak zwanym prawdziwym życiu wiodło się Państwu dobrze i spokojnie, aby muzyka była nie ucieczką od tego życia, ale jedynie jego wzbogaceniem.
Ja bym chciał w swoich życzeniach odnieść się do słów Tymona Tymańskiego, które padły w minionym roku. Tymon Tymański mówił o wznoszeniu fabryki własnego umysłu i później o rzetelnej pracy w tej fabryce własnego umysłu. A zatem niech nam się uda rozbudowa fabryk naszych umysłów i niech nam się chce w tych fabrykach codziennie pracować.